Dzień dobry, siemanko, witam wszystkich. 250 dni. Tyle dokładnie potrwała część naszej przygody. Część, bo jest to dopiero początek tego, co będzie miało miejsce, i część, bo jest to tylko jakiś skrawek, który doprowadził właśnie do momentu, w którym się obecnie znajdujemy. 250 dni redukcji. Od pierwszego dnia byliście ze mną, mogliście obserwować to, co się działo. Wszystkie wzloty, wszystkie upadki, dobre dni, gorsze dni, choroby, <laughs> bo one miały miejsce, pewne urazy, zawsze zdarzają się jakieś małe potknięcia, naderwania i tak dalej, o których czasami po prostu nie warto wspominać, bo one się po prostu dzieją i dopóki nie są na tyle poważne, że jakkolwiek cię wykluczają, to każdy sportowiec się z nimi zmaga i po prostu przechodzi przez nie tak, jak powinien. W jakim punkcie obecnie się znajduję, bo to jest pytanie. Obecnie obrałem nowy cel. Ale o tym za chwilę. Może najpierw wspomnijmy, jak to wszystko się zaczęło. Pierwszy start fiwe. Fiwe, które było pod wielkim znakiem zapytania, jak pamiętacie, ale na szczęście wyszło i wyszło całkiem, całkiem dobrze, ponieważ udało się wygrać overalla i swoją kategorię, a właściwie swoją kategorię i overalla. I następnym krokiem była Hiszpania, czyli Mistrzostwa Europy w Hiszpanii, gdzie zająłem drugie miejsce. Ogólnie bardzo mnie cieszy, że w końcu zobaczyłem naprawdę dużą część świata, bo nie lecieliśmy tam nigdy tylko i wyłącznie z moją kochaną ekipą na jeden dzień, a zawsze zostawaliśmy sobie właśnie jeden dzień dłużej po zawodach, żeby pozwiedzać, popatrzeć, pooglądać. I naprawdę mogliśmy poczuć klimaty, rejony, zachowania innych ludzi, jak traktują kulturystów za granicą i jest troszkę inne podejście, ale myślę, że to na inny materiał i zresztą wspominałem o tym już wcześniej. Kolejny krok naszej podróży, kolejny przystanek to była Francja, gdzie na zawodach Two Bros Pros zająłem trzecie miejsce. Oczywiście to są wszystko Pro Qualifier albo zawody regionalne, tak jak na fiwe miały miejsce, bo musiałem wziąć udział w regionalnych zawodach, które są tak naprawdę kwalifikacją do wzięcia udziału w zawodach o kartę Pro i trzeba najpierw w nich wystąpić. Także potem Two Bros Pros, Francja, trzecie miejsce. Zawody, które były bardzo, bardzo specyficzne, tak to można nazwać.
Tutaj forma była trafiona, ale bardzo dużo wniosków zostało wyciągniętych z właśnie tych zawodów i ostatnie zawody, które miały miejsce w Polsce, miejsce drugie, do tego statuetka za najlepiej pozującą osobę, za najlepiej pozującego kulturystę, z której jestem bardzo dumny, bo wiem, ile serca wkładałem, właśnie wkładam w pozowanie, w prezencję sceniczną i zawsze o tym powtarzam wszystkim moim podopiecznym. I powiem Wam, że naprawdę bardzo, bardzo się z tego cieszyłem, no ale brakuje nam jednego punktu do pełnego szczęścia i pełnego spełnienia, mogę, że tego tak nazwać nie mogę, ale do osiągnięcia pewnego poziomu, prawda? Tylko że mentalnie już myślę, że jestem na tym poziomie. Sylwetkowo blisko, jak widać, nigdy nie byłem poza top 3, jeżeli chodzi o ten sezon. Byłem bardzo blisko karty pro, bo zawodnicy, <laughs> którzy wygrywali ze mną, potem zdobywali kartę pro. Także jest mi na pewno troszkę szkoda, ale jak już się domyślacie po tym, jak mówię, tak, to były ostatnie zawody w tym sezonie. Na tym kończymy. Dlaczego? Jak widzicie, tytuł materiału nazywa się Progres. Karta Pro jest zwieńczeniem tego wszystkiego, co ja robię. 250 dni na redukcji, jak sami wiecie, nie prowadzi do progresu, jeżeli chodzi o rozwoju masy mięśniowej w ogóle. Nijak. Nie da się budować masy mięśniowej. Obecnie znajduję i żeby to wszystko miało dla mnie sens, ja muszę widzieć właśnie ten progres. A żeby zostać pro, muszę sprogresować i ja nigdy nie stawiam siebie na miejscu takim, że jeżeli zostanę pro, to chcę na tym skończyć. Oczywiście nie mam jakichś wygórowanych ambicji, kto wie, może jednego dnia one urosną, na razie muszę na to zapracować, że będę top 10 Mr. Olympia, ale chcę być zawodnikiem czynnym kulturystyki pro. I po tylu startach, po tak długiej redukcji, po formie, którą osiągnąłem, jestem pewien, że odbicie teraz i ogólnie okres masowy będzie przebiegał fenomenalnie. Jako że znacie mnie, no ja mógłbym jeszcze na tej redukcji być bardzo, bardzo długo. Tylko trzeba wyciągnąć wnioski i zastanowić się, co tak naprawdę daje mi kontynuowanie tego całego procesu obecnie. Bo okej, może gdzieś pojadę, może gdzieś trafię kartę. Jakimi tak naprawdę, jeżeli mówimy o kartach, mogę zagrać? Jakie mam jokery, jakie mam asy?
Tak naprawdę mogę wyjść troszeczkę pełniejszy, ale wtedy możliwe i prawdopodobne, że stracę tą ostrość, która daje też mojej sylwetce dodatkowe plusy i iluzję większej masy niż mam. Więc koniec końców nie mam obecnie opcji, żeby jakkolwiek sprogresować. Więc żeby pójść do przodu i żeby startować z tymi zawodnikami, potrzebuję okresu masowego. I to nastąpi niebawem i cała seria okresu masowego, może nie tak często, że codziennie, ale będzie na pewno pokazywana, bo całkowicie zmieniamy trening. Na razie nie będę Wam mówił dokładnie tego, jak trening będzie wyglądał. Powiem Wam tylko split, jakim będę obecnie leciał. Split, push-pull i tak dalej, wiecie, to są wszystko push-pull i tak dalej, to są splity. Tylko teraz podział treningów, o tak, na czym się będziemy skupiali. Pierwszy dzień to będzie push, czyli klatka, barki, triceps i biceps. Potrzebuję większych łap ze względu na to, że wtedy moja talia będzie się zdawała jeszcze mniejsza. Nogi z naciskiem na czwórki, to samo, potrzebuję większych czwórek. Pull, bok barku, biceps. I tutaj 3 dni pod rząd. Objętość jest tak dobrana, na tyle mała, niska, że będę w stanie się zregenerować na tyle, żeby ten biceps spokojnie sobie rósł. O tak, a jeżeli będzie za duża, nie jest, bo zobaczycie zresztą na filmach, to będę nią manipulował przyszłościowo. Potem jest dzień przerwy, potem mam znowu push i ramiona, czyli biceps, triceps i barki, push. Barki, klatka, triceps, biceps. Do tego następnego dnia mam tył, całkowicie tył, czyli plecy, dwójki i pośladek. I dzień wolny i powtarzam. Tak to będzie wyglądało. Odbicia nie robię. Po tak długim okresie masowym odbicie nie miałoby sensu pod względem takim, że ono samo się wydarzy. Po pierwsze, bo organizm będzie sam chłonął, ale nie potrzebuję obecnie narzucania dodatkowej toksyczności do mojego organizmu, który wiadomo z czym wiążą się kulturyści, zresztą nie tylko kulturyści, ale Tak długi okres redukcji pozostawia bardzo dużo rzeczy do naprawy i nie tylko tutaj, nawet jakbym robił to naturalnie, to bym miał i testosteron obniżony i tak dalej. Ale chodzi o to, że obecnie nie jest mój organizm przystosowany aż tak bardzo do rośnięcia po tak długim okresie redukcyjnym i czas, żeby dać mu troszeczkę odpocząć, żeby zwolnił. Ile to będzie trwało? 4 tygodnie, 5 tygodni, 6 tygodni. Zobaczymy. Będziemy to na pewno na bieżąco badać i będę wprost mówił, czuję się tak, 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 ale naprawdę muszę podejść do tego szczerze, nie na zasadzie, że czuję się dobrze, już lecimy. Nie, trzeba podejść do tego mądrze i nie mówię, że to jest jedyna droga, ale to jest to, czego ja potrzebuję i mój organizm definitywnie potrzebuje. Fajnie, dużo wspomnień. Dużo wspomnień, dużo naprawdę uśmiechów przynosi mi to wszystko i naprawdę, gdy wtedy chciałem, prawda, myślałem, że zrezygnuję. Zrezygnowałem na chwilę, tak to można nazwać. Dowiedziałem się, jak bardzo to kocham i powiem tak, ostatnie zawody obudziły w Dawidzie coś, z czego jeszcze nie czuł i mam nadzieję, że poczujecie to przez ekran i będziecie równie zmotywowani, jak ja jestem obecnie. Bo naprawdę to, co się dzieje w mojej głowie i no ja już chciałbym iść na trening, a wiem, co jest dla mnie obecnie lepsze i to mi się podoba, że analizuję to, że podchodzę do tego z głową i wiem, co przyszłościowo przyniesie jeszcze większy progres. Dzięki, że byliście naprawdę, że jesteście, że będziecie dalej, bo jestem pewien, że będzie nas więcej i więcej i więcej, bo jesteśmy krok od osiągnięcia pierwszego, znaczy nie pierwszego, tylko któregoś tam celu, który sobie założyliśmy. Dużo też nas czeka pracy poza typowo treningiem i tak dalej, co będziecie na pewno widzieli, bo mamy wiele planów z moimi znajomymi z branży, kolegami z branży, mamy wiele planów, będzie wiele podcastów, bo już mam dwa zapisane, trzy już mam tak naprawdę zapisane już w piątek, sobotę i poniedziałek kręcę kolejne podcasty, także na pewno będzie co oglądać. Będą vlogi, będę dalej kontynuował pokazywanie tego wszystkiego, całego mojego życia, nie tylko kulturystyki. No i co? Czas, słowo się rzekło, więc wiecie, co trzeba zrobić. To, co obiecałem też muszę, to, co obiecałem głównie sobie. I pamiętajcie, jeżeli robicie sobie obietnicę, to siebie nie możecie zawieść. Więc trzeba będzie się wziąć za to, co powiedziałem, tak? Za te prawko, co nie? A wy mnie trzymajcie za słowo. I tam zapytajcie czasem w komentarzu, a wziąłeś się, gościu? Wiecie, wiele osób nie potrafi Przyjąć krytyki na klatę. Ja pamiętam, jak wy zauważyliście, że już coś z moim brzuchem dzieje się nie tak i wiele komentarzy było nie w stylu, ale masz kałdun, tylko Dawid, słuchaj, czas popracować nad brzuchem. I mówię, kurczę, no faktycznie coś jest nie tak. I żebym nie popracował nad tym brzuchem, to nie wiadomo, co by było. Także dzięki wam tak naprawdę między innymi znajduję się tu, gdzie się znajduję. Teraz trochę podziękowań. Przede wszystkim Kuba Cieleń. Tutaj mógłbym napisać poemat. <laughs> Nie, słowa po prostu tego nie oddają, jak dobrym człowiekiem Kuba jest. Człowiekiem, przyjacielem, trenerem. On jest osobą, która naprawdę mnie wspiera w każdym aspekcie życiowym. Nie tylko i wyłącznie w treningach, w diecie. Mogę zawsze z nim porozmawiać na każdy temat. On wie też, że może ze mną i to naprawdę stworzyliśmy wielką więź. Moi przyjaciele, wszyscy, którzy byliście, wrzucam tutaj zdjęcia i wszyscy, którzy nie mogliście być, oczywiście oglądaliście online, bo <laughs> mamy pracę i nie rzuci nikt pracy. Nie każdy może sobie pozwolić, żeby wyjechać o tak, bo Czechowicz startuje, prawda? Ale oglądaliście online, pisaliście do mnie. Wszyscy, co byliście, naprawdę... Wiem, że często tego nie mówię, ale po prostu was kocham. A powinienem to mówić częściej. Pamiętajcie, szczególnie swoim rodzicom, jeżeli jeszcze ich macie, mówcie im, że ich kochacie, bo to bardzo, bardzo ważne. Przepraszam, że tak trochę wychodzę poza ten temat główny, tak, czyli, ale chcę też poruszyć parę spraw, które są ważne w życiu. Chciałbym również podziękować oczywiście Wam za to, że jesteście, tak jak wspomniałem wcześniej, za to, że komentujecie, dopingujecie, za tyle miłych słów, naprawdę. I wiecie, co mnie najbardziej zmotywowało i spodobało się? Że jak wtedy chciałem odpuścić, to wy napisaliście: Dawid, my i tak z tobą będziemy, bo my chcemy Ciebie oglądać, chcemy widzieć Twój progres, chcemy widzieć Twoje życie. I to było naprawdę fajne. Oczywiście, że to wszystko jest super, gdy oglądamy sukcesy, ale jak byłem na dnie, to na dnie w cudzysłowie, tak, miałem gorsze dni, gorszy czas, gorszy okres, to wy i tak byliście. I to jest właśnie prawdziwa publika. Dlatego jak ktoś mi mówi, a ktoś ma tam 200 tysięcy followersów. Ciekawe, ilu z 200 tysięcy followersów by nadal to wszystko widziało i komentowało, gdy widzę, jakich komentarzy jest pod ich filmami. A tutaj mam naprawdę publikę, która chce się uczyć, czerpie całymi garściami i jest wdzięczna, bo często piszecie w komentarzach, że dziękuję za to, za to. Jak widzę was na żywo, to też słyszę często, że dzięki za to, że wziąłem się za siebie, dzięki temu i temu. Naprawdę to waży więcej niż złoto, jak to się mówi.
Naprawdę dziękuję, że jesteście. I zobaczycie, naprawdę jednego dnia usiądziemy może w trochę większym domu. To też takie marzenie. Ale ten jest piękny, to jest mój dom, mój kąt, mój. <laughs> To jest fajne mieć takie swoje miejsce. Może w większym domu, może w większym gronie, kto wie. I będzie tu ta karta. To Wam mogę Mogę Wam to obiecać, że będzie tu ta karta. Zrobię wszystko, co się da. Oczywiście z głową. Jak to ja zawsze mówię, wszystko mądrze, trzeba do wszystkiego podejść. Dlatego też ten okres teraz regeneracji, który jest niezbędny, zanim zacznę rosnąć. A zresztą i tak, i tak teraz to, co straciłem, jeżeli coś straciłem, to będę odbijał samym jedzeniem. Jeszcze co do podziękowań. Biolab Shop, dziękuję bardzo za współpracę, za to, że cały czas wspieracie mnie i zarówno Muscle Power, moi sponsorzy, Kod DEJWIK, taniej lepiej. Ale <laughs> jak już serio, dziękuję Wam bardzo, bo naprawdę wsparcie, które mi dajecie i współpracujemy już wiele lat, to jest współpraca długofalowa i wiem, że ona będzie nadal trwała, bo idzie nam świetnie i o to chodzi, bo <laughs> obie strony są bardzo zadowolone i mam nadzieję, że nadal będziemy iść w dobrym kierunku. Parę też zmian czeka, jeżeli chodzi o... A zresztą to będzie fajna niespodzianka, to Wam się na pewno spodoba. Ale tak jak mówię, chciałbym bardzo podziękować moim sponsorom, osobom, które wspomogły, wspomagają mnie w moim rozwoju, tak? I co? I będę zaraz przedłużał, jak to ja, dlatego powiem po prostu po swojemu. Do później, przyjaciele. I widzimy się już niebawem na kolejnym vlogu, czy podcaście, czy innym tego typu materiale. Dzięki bardzo, że jesteście.